Witam. Dlaczego STM32 jest lepszy? Taką pierwszą odpowiedzią, jeśli chodzi o sterowanie WS-ami, to byłaby, bo jest tańszy. Kolejna odpowiedź, bo jest szybszy, bo ma DMA, bo jest nowocześniejszy. Ale myślę, że argument tańszy jest najlepszy. Popatrzmy, czego potrzebujemy do sterowania WS-ami, gdy zdecydujemy się na AVR. Tu macie ATmega 164, ale ona jest za mała. Chodzi o ilość RAMu. Tak naprawdę w projekcie użyłem ATmega 1284. To jest powiedzmy 128,4. To jest prawie to samo, więcej flesza i co ważne, dużo więcej pamięci RAM. To był główny powód wyboru takiego procka i jeszcze możliwość taktowania go częstotliwością 20 MHz. 16 jest za mało, aby WS obsłużyć. Na pewno wielu powie, że mniejsze zasoby wystarczą. Tak, ale nie gdy chcecie to robić na przerwaniach, tak aby działał program główny i były obsługiwane diody. A po co mi to robić na przerwaniach? No bo jak jest długi łańcuch LEDów, często są odświeżane, to gdyby były to funkcje blokujące, nie byłoby możliwości na przykład odbioru danych z UART-a. Tu z USB byśmy gubili znaki po prostu. Czyli wybór mamy procka już wyjaśniony. I tu nie ze względu na flash 128 kilo, tylko właśnie na RAM, którego tu mamy aż 16 kilobajtów. To jest największa ilość RAMu w AVR-ze. Może nowsze mają tego więcej. Nie wiem, bo od dawna się nim nie zajmuję.
Próbowałem tu znaleźć, ale w nocie katalogowej będzie informacja o wielkości pamięci RAM. I akurat ten 1284 ma 16 kilo RAMu. Czyli tu tak naprawdę dwa powody. Pamięć RAM, bo 4 kilo to jest za mało. Akurat w tym zastosowaniu. To nie znaczy, że w innym jest to potrzebne. Ale mamy tu konkretny przypadek. No i taktowanie rzędu 20 MHz. No i ile kosztuje nasz AVR-ek? O, przepraszam, nie to. No i nasz AVR-ek kosztuje 26 netto, jak w DIP-ie 29, tu mamy 24, w ciut tam innym wykonaniu, nowszym, no czyli 24 zł netto. Zresztą nieważne netto brutto, ważne, że tą samą cenę, te same kryteria pokażę w wypadku STM-a. I co my tu mamy? Wybrany został 0,83, ale tylko dlatego, że taką płytkę startową mam i takie padły propozycje, abym jej użył. Tu można by dobrać tańszy mikrokontroler, można by tu zejść do 6-8 zł. Co my tu mamy? No 56 mega taktowania, a nie 20. Mamy DMA, można powiedzieć cudy na kiju, cuda na kiju i 40 kilo RAMu. Pamięci flash jest tu, zdaje się, 256 w wersji CC. Na płytce jest wersja RC, ona ma 128 kilo. No ale akurat, o, no mamy tu wersję RC, o dziwo droższa od CC, która ma więcej pamięci. Ale tak bywa. Po prostu ten jest popularniejszy, tego rzadziej ludzie kupują i cena wtedy jest wyższa. Także jak widzicie, STM deklasuje AVR-y. Jeszcze pewnie pojawi się jakiś zarzut pod tytułem A co z zasilaniem? Tu mamy max 3,6 V, a w wypadku AVR-a z 5 sterujemy i WS-y bez problemu działają. No to Wam powiem, że jak zasilimy z 3,6 V STM-a, to akurat mieścimy się bez problemu w zalecanych napięciach poziomu wysokiego, bo tam jest 3,5 V przy 5 V zasilania. No ale stabilizatorów typowych na 3,6 V nie ma, przeważnie jest to 3,3 i jak sobie radzić? No to już daję odpowiedź, której udzieliłem dawno temu. Otóż w tym artykule wyjaśniłem, jak to rozwiązać. On naturalnie może być konwerter poziomów, no ale to jest jakiś tam dodatkowy element. Jeśli chcemy to zrobić najprościej jak to możliwe, to zobaczcie. To jest po prostu rezystor 1,2 kilo podciągający do 5 V. Wyjście UARTA trzeba ustawić w tryb otwarty dren. Tu wszystko wyjaśniam. Jak skonfigurować UARTA, zanegować tu sygnał i tu mamy otwarty dren. Jeszcze co ważne, gdy mamy mikrokontroler o małej liczbie wyprowadzeń, no to szkoda, tak jak w AVR-ze, zużyjemy linię TX i RX. RX nie będzie używana. W STM-ie możemy ustawić tryb half duplex i wtedy jest używana jedna linia jako RX i TX. I w tej sytuacji zaoszczędzamy jeden pin. W AVR-ze nie ma takiej opcji. Jak mamy UART, to muszą być oba piny podłączone. Nie możemy ich użyć jako portu wejścia, wyjścia, czy tam wejścia, przerwań, czy coś takiego. Będzie to UART i koniec. Tu sprawa prosta. Jeden pin zaoszczędzimy, no jak mamy 8 nóżek, to jest to dużo. A tu wyjaśniam, jak to jest z tym podciąganiem. Normalne wyprowadzenie, jakbyśmy podciągnęli do 5 V, a byłoby zasilane z 3,3 V, w takiej sytuacji W stanie wysokim tu, jak mamy otwarty dren, czyli nie używamy ani tego podciągania, ono by nie akurat nie przeszkadzało, ale tego tranzystora nie używamy, no to tu byśmy mieli zasilanie plus jakieś 0,7 V. No i generalnie to już by było ok, ale jak chcemy, żeby było już tak naprawdę te 5 V, to ustawiamy otwarty dren. Przepraszam, to jak mówiłem, gdyby nie było otwartego drenu, znaczy gdyby nie było otwartego drenu, trochę się zapętliłem. Gdybyśmy mieli otwarty dren, a pin nie akceptowałby napięcia 5,5 V, tylko zasilania, to tu byśmy osiągnęli napięcie zasilania plus około 0,7 V. To trochę rysunki są źle dobrane, powinny być odwrotnie. To powinno być tylko VDD, a tu VDD FT. Gdy ta dioda jest do VDD FT, to gdy mamy tryb otwarty kolektor, czy otwarty dren, to pojawi się napięcie, pełne napięcie zasilania. Rezystor po prostu podciągnie do pełnego zasilenia, bo ta dioda nie jest dołączona do 3,3 V typowo, tylko do takiego wirtualnego napięcia 5,5 V. Także takim prostym zabiegiem możemy zrobić taką sztuczkę. A spróbujcie zasilić AVR z 3,3 V i podciągnąć wyprowadzenie do 5. I co uzyskacie? Nic. Będzie ograniczenie do VCC plus około 0,7 V. Szczegóły tu są omówione. Znajdziecie na mojej stronie, ale też no tu nie ma numeru kitu, czyli musicie szukać w wyszukiwarce pod hasłem akcelerator LED WS2812 i EDW. Jak to wpiszecie, to znajdziecie ten artykuł. Także jak widzicie, nie dość, że lepszy, to jeszcze tańszy. Czy to trafia do Was tak zwani arduinowcy, AVR-owcy, że nie dość, że lepsze, to tańsze? Nie tylko same mikrokontrolery, ale narzędzia, czyli debuggery, programatory, one są zdecydowanie tańsze. Teraz jak kojarzę, to do AVR-ka debugger to tak no 1500, a do STM-a podróbę kupicie za no 3 dychy, ale nie polecam. Za 6 dych kupicie oryginał. Więc o czym tu gadać? No, nie ma porównania. Biorąc jeszcze pod uwagę to, że łatwiej się pisze program, nie tylko dlatego, że macie więcej zasobów o większych możliwościach, ale i też nie walczyć z jakimiś tam print podkreślenie P i tak dalej. Nie musicie informować, że tą daną należy pobrać z pamięci flash. To już z automatu jest jasne. Po tym, gdzie dane z przestrzeni adresowej się znajdują. Bo w AVR-ze pod jednym adresem możecie mieć flash, pod tym samym adresem możecie mieć RAM, pod tym samym adresem możecie mieć rejestr. No więc się robi bałagan. Także chyba wszystko w tym temacie. Miłego weekendu, który się zbliża wielkimi krokami. Do usłyszenia.